Jak z sukcesem prowadzić firmę i zarabiać jest to książka, którą chciałabym przeczytać wiele lat temu, jak zaczynałam własną działalność. Dzielę się w niej wiedzą opartą na własnych doświadczeniach, które zdobywałam latami w zarządzaniu firmą Ewis Dekoracje oraz wiedzy zdobytej na wielu szkoleniach branżowych, biznesowych i z rozwoju osobistego. Nazywam się Ewa Tonia i jestem założycielem i współwłaścicielem firmy Ewis Dekoracje. Od dwunastu lat praktykiem zawodowym, certyfikowanym przedsiębiorcą w branży ślubnej. Konsultantem, doradcą i autorką książki Jak z sukcesem prowadzić firmę i zarabiać. W książce znajdziesz wartości merytoryczne i ćwiczenia do wykonania. Gotowe rozwiązania do wdrożenia w biznesie ślubnym, sprawdzone porady, które zastosujesz od razu do swojej sytuacji. Ta książka przeprowadzi Cię przez proces poszukiwania ważnych informacji, dzięki czemu zweryfikujesz swój biznes, zminimalizujesz ryzyko, dopasujesz ofertę do potrzeb klientów i wprowadzisz skuteczne strategie. Wiedza ta będzie Ci potrzebna, jeżeli masz problem prowadzenia biznesu, nie masz konkretnego planu, strategii, brakuje Ci procedur, standardów, klientów i sprzedaż nie idzie Ci najlepiej. Jeżeli widzisz wartość, która będzie Ci potrzebna, nie wahaj się. Kliknij poniżej i zamów książkę.